Witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Chciałam Was zaprosić na horoskop miesięczny, tym razem na styczeń 2021. Witam zodiakalne barany. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? Więc potraktujmy to jako formę zabawy. Karty to nie wyrocznia, karty mogą Was naprowadzić, podpowiedzieć, a to Wy jesteście kowalami swojego losu, to Wy kreujecie swoje życie. Karty mogą być tylko podpowiedzią, mogą na coś naprowadzić, jeżeli macie jakiś problem, jak go rozwiązać. Chwilowo, no niestety jeszcze nie ma czytań indywidualnych, ponieważ w moim życiu dzieje się bardzo dużo. Niemniej nie chcę Was tutaj zostawiać i pamiętam o Was. Dziękuję, że Wy jesteście ze mną tutaj na kanale, więc bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje i oczywiście zachęcam osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, nie zasubskrybowały, to oczywiście wszystkich zachęcam do subskrypcji. No co, nie będziemy przedłużać. Zobaczmy, co się będzie działo w tym styczniu dla zodiakalnych baranów. Styczeń 2021. Co się będzie działo? Z jaką energią będziecie wchodzić? Co macie do przepracowania? Zobaczmy. Na razie tylko rozłożę karty, a za chwilę będziemy czytać, dobrze? Dobra, to teraz tutaj zobaczymy, jaka jest. Wyciągnęłam runę, jakie energie będą Wam towarzyszyć w styczniu. Ja teraz zobaczmy, co dla zodiakalnych baranów w styczniu 2021, co się będzie działo w finansach. Karty dopowiadające. Karty lecą, to znaczy, że już są gotowe. Karty dopowiadające, co tu się będzie działo w finansach. Dobrze, zobaczmy, co teraz dla zodiakalnych baranów, co się będzie działo w uczuciach. Uczucia.
Karty dopowiadające. Dobrze, teraz zobaczmy karty Lenormand, które nam powiedzą ogólnie, na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę. No i głównie tutaj chodzi też o zdrowie. Styczeń, Baran, 2021. I karty rady, co macie, jeśli chodzi o takie rzeczy do przepracowania. To są karty tak jakby z duszami zwierząt, tak? I tutaj co macie do przepracowania? Jedną kartę wylosuję i później klucz anielski. Karta rady. Dobra. Może ją odwrócę tutaj. Będzie się działo magicznie. No i jedna karta rady, klucz anielski. Dobra. I teraz, żeby karty nie przeszkadzały, to ja je tutaj odsunę. Rozłożę tutaj te karty, co tutaj w finansach się będzie działo. No i zobaczmy, co tu się będzie działo, z jaką energią Wy wchodzicie, jeśli chodzi o runę. Czyli tutaj macie runę Ehwaz, tak? Czyli to jest symbolika żywiołu ziemia, powietrze i woda. Czyli ogólnie też tak jakby natura, tak? I ta runa chroni przed negatywnym wpływem magicznych sił, wspomaga hart ducha. Ta runa też tak jakby uniemożliwia manipulacje, tak? Szczególnie poprzez praktyki magiczne, tak? Czyli tutaj, jeżeli ktoś będzie próbował wejść w waszą energetykę, to no tak, ta runa tak jakby jest ochroną na miesiąc styczeń.
że chroni życie. Usprawnia też działanie organizmu podczas aktywności fizycznej. Może będziecie myśleli o tym, żeby wyjechać tutaj gdzieś albo zacząć jakieś ćwiczenia. Głównie tutaj może też chodzić o spadek wagi, tak, że będziecie <laughs> może po świętach przejedzeni, będziecie chcieli zrzucić wagę. Będziecie dbali o swój kręgosłup, wątrobę, pęcherzyk żółciowy. I tutaj takie, ta runa też chroni przed działaniem chorób dziedzicznych, tak? Więc tutaj ma taki ogromny wpływ. Też jeśli chodzi o sfery wewnętrzne i zewnętrzne, to taka odbudowa, przemiana, tak jakby sąd ostateczny, tak? Jeżeli ktoś ma problemy, to tak jakby podniesienie się z upadku, tak? Taka regeneracja, ogromna regeneracja, by pójść dalej. Ma aspekt pozytywny, jeśli chodzi o przejście na kolejny stopień, na wyższy level wtajemniczenia, wzrost energii, taka satysfakcja z życia, samozaparcie w dążeniu do celu, tak? Czyli tak systematyczność przede wszystkim, tak? Czyli tutaj no, zdyscyplinowanie, tak? Czyli tutaj, tak jak powiedziałam, może będziecie uprawiać jakieś ćwiczenia. Musicie uważać, bo też no, ta runa ma no, w aspekcie negatywnym, na co trzeba zwrócić uwagę, że może powodować, to znaczy runa nie będzie powodować, tylko chodzi o to, że może Wam w miesiącu styczniu towarzyszyć dekoncentracja, osłabienie, możecie przeżyć jakiś zawód, tak? Ale tak jak powiedziałam, ta runa powoduje to, że nawet jak jest upadek, to Wy wstajecie, tak jak małe dziecko, wstajecie i idziecie do przodu, tak? Uważajcie też, bo tutaj może być słaba wola i możecie być komuś ulegli, tak? Czyli tak jak w aspekcie pozytywnym, jak powiedziałam tutaj, chodzi o to, żeby nie dać się zmanipulować, tak? Jeśli chodzi o afirmację dla tej karty, to jest, ona brzmi w ten sposób. Ufam, że mój Stwórca prowadzi mnie w sposób w pełni zrozumiały tylko dla Niego, a wszystkie problemy, które przede mną stawia, mają na celu umacnianie mnie i czynienie doskonalszym. Czyli chodzi o to właśnie, żebyście stawali się doskonalsi, tak? Czyli tutaj praca nad sobą, nad swoim wnętrzem, nad systematyką. Dobrze, zobaczmy, co tutaj, jeśli chodzi o finanse.
No, macie jakieś problemy, zamartwiacie się, tak? Tutaj macie energię takiej depresji. Ale ja myślę, że to już minęło, że wy już to przepracowaliście, ale jakoś tak jeszcze te energie wracają. Może być tak, że możecie dostać propozycję z dwóch źródeł, tak? Ja może tutaj tą kamerę troszeczkę obrócę, żebyście lepiej widzieli. I praca z dwóch źródeł do spełnienia jak i finansowych marzeń, tak i tutaj spełnienie, jeśli chodzi o finanse. Czyli obrastacie w siłę. Wy tu tak jakby pozbywacie się tych stanów depresyjnych. Niemniej też tak jakby jest walka. Walka ze swoją... Wyczerpujecie się energetycznie. Sami sobie robicie kuku, że tak powiem. Więc tutaj musicie po prostu przepracować pewne rzeczy, bo te myśli, ja uważam, że tu chodzi nie, że z kimś walczycie, tylko po prostu sami ze sobą walczycie i te myśli was energetycznie wykańczają, że wy nie możecie spać i po prostu jesteście przemęczeni. Może macie tyle propozycji, że nie wiecie, który ten kielich wybrać, tak? No ale macie tutaj coś nowego, pięknego, więc jest spełnienie. Tu Wam jakiś paź monet też jakąś nową propozycję oferuje. Pomedytujcie, przemyślcie ofertę, bo jest nad czym pomyśleć. Ja jeszcze tutaj dociągnę. Kierujcie się też intuicją, tak? Czyli tutaj po prostu nie chcę zostawiać Was, żeby tu nie były karty niedopowiedziane, więc jeszcze tu dociągnę. No i jest król monet, słuchajcie, to będzie wielka stabilizacja. Więc warto przemyśleć, słuchajcie swojej intuicji i tutaj naprawdę macie szansę do tego, by stworzyć coś pięknego i zapewnić sobie stabilizację finansową, poczucie bezpieczeństwa i przestańcie się zamartwiać, tak? Bo wy tutaj się sprowadzacie na takie energie niepotrzebnie, na takie niskie energie, że walczycie sami ze sobą. Zacznijcie pracować nad tym i myśleć pozytywnie, tak? Dobrze, zobaczmy w uczuciach, co tutaj się będzie działo. No wy się uleczacie, tak? Tutaj pojawia się wielka miłość, dzięki temu się tutaj uleczacie albo kogoś obdarzycie uczuciem. Tylko wy się boicie, że przeżyjecie rozczarowanie, tak? Wy tutaj tak jakby boicie się wejść w ten krąg, tak? Boicie się, tutaj są wasze blokady, wasze myśli.
A tu jest piękne uczucie, z tym, że no na razie tak jakby no to od razu nie, jeżeli ktoś nowy się pojawia, no to wiadomo, że to nie wejdzie od razu w stabilny związek, że trzeba najpierw się poznać i stałego związku nie będzie. Na razie tak jakby romans, tak? Ale sprawy posuwają się do przodu. Pozwólcie wejść, zachowajcie umiarkowanie, ale pozwólcie tej osobie wejść. Wy się tutaj otaczacie, boicie się, bronicie się. No ale słuchajcie, no jest piękne uczucie, jest szansa na coś pięknego. Wy musicie tak jakby odejść od starych energii, od starych osób, wejść w coś nowe. W stałych związkach może być tak, że wchodzicie na wyższy level, albo też pojawia się dziecko, tak? Więc tutaj też może być bardzo fajnie. Niemniej duże zmiany, duże zmiany i dużo pracy nad sobą, nad waszym rozwojem. Zresztą ta runa też mówi o tym, tak? Czyli tutaj praca nad sobą i pozwolić uleczyć to zranione serce, tak? Pozwolić uleczyć. Dobrze, zobaczmy, co nam karty Lenormand powiedzą. Uwaga na mowę. Co mówicie, do kogo mówicie, bo tutaj trochę jadem. Albo ktoś po prostu na was tutaj, mogą jakieś plotki być, tak? Mogą być jakieś osoby was mogą tutaj obgadywać i musicie zwrócić na to uwagę, albo uważajcie też, co wy mówicie, do kogo mówicie. Może być tak, że dowiecie się, że ktoś was obgaduje i zakończycie po prostu kontakty z tą osobą. To jest wręcz nawet wskazane, bo tutaj osoba ewidentnie bardzo toksyczna, tryska jadem po prostu wobec was. Odnośnie waszego zdrowia, słuchajcie, no to zwróćcie uwagę, czakra gardła tutaj się pojawia, tak? Czakra gardła, również jelita, zmieńcie, starajcie się zmienić tą dietę. No może właśnie tutaj świetnie ta runa nam pokazała, tak? Czyli tutaj jeśli chodzi o zrzucenie kilogramów, czyli być szczupłym, zwracajcie uwagę na to, co jecie, tak? Zwróćcie uwagę również na zęby. No i odpoczynek tutaj, przemiana, tak jakby, ale tu chodzi o przemianę wewnętrzną, czyli wąż zrzuca starą skórę i tak jakby wchodzi na wyższy level, tak? No też te stany depresyjne mogą się pokazywać, czyli tutaj musicie popracować nad pozytywnym myśleniem. No ale jest gwiazda, czyli macie opiekę z góry, macie też to, co się zadzieje, czyli to, co ma Wam być przeznaczone, to będzie.
No i co? No i też poziom cukru, zwróćcie uwagę, no i nie nadużywajcie alkoholu, <laughs> bo niezbyt to jest wskazane. Dobrze, zobaczmy, co tutaj z talii zwierząt nam wyszło. Czyli tutaj jest magia, taka magiczna sowa, tak? I o czym ona mówi? Ona mówi o tym, żebyście się zdecydowali się poznać prawdę. Macie możliwość, żeby poznać tą prawdę. Otwórz swoją wewnętrzną wizję. Możesz zobaczyć oszustwa, tak? Czyli możesz tak jakby, jeżeli wejdziesz w głąb siebie, tak, to masz szansę na otworzenie tego trzeciego oka i spojrzeć na całość innym okiem, że po prostu zauważysz rzeczy, które wcześniej nie dostrzegałeś, nie dostrzegałaś i po prostu tak jakby znajdziecie odpowiedź na dalsze rzeczy. Możecie właśnie zobaczyć te oszustwa i też musicie pozwolić odejść przeszłości, tak? Zrobić miejsce na lepsze, nowe życie. Praca nad sobą, zmienić się, zmienić swoje wnętrze, zmienić je właśnie na pozytywne myślenie. No i praca, poprzez tą pracę tak jakby będziecie robić przemianę i wewnętrzną, i zewnętrzną, czyli praca nad ciałem. Będziecie zrzucać, tak jak powiedziałam, skórę, starą skórę węża i będziecie wchodzić w nowe. Magia i mądrość jest twoim dziedzictwem i prawem urodzenia, czyli tutaj musicie tak jakby się cofnąć może do wewnętrznego dziecka, tak? Posłuchać tego, czego tak naprawdę chcecie i albo co chcieliście. Może tutaj chodzi o to, żeby się odezwały te stare wasze marzenia z dzieciństwa i tutaj jest właśnie ta praca nad sobą, ogromna przemiana, jak i wewnętrzna, tak i zewnętrzna, tak? Głównie chodzi o to, że wielkie zmiany. No zresztą weszliśmy w nową erę, erę wodnika. No i wyznaczaj sam swoje granice, tak? Czyli trzeba tak jakby innym osobom powiedzieć, dokąd mogą przekroczyć wasze jestestwo, a dokąd nie. Czyli, ale nie należy się zamykać, tak? Pozwolić, jeżeli ktoś was darzy uczuciem, to pozwolić tej miłości po prostu wejść do waszego życia. No słuchajcie, to by było na tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten nowy rok, spełnienia marzeń. No i macie bardzo dobre, pozytywne energie, jak i w uczuciach, tak i w ogólnym życiu. No łączy się to z nową erą, z nową przemianą, czyli wchodzimy w nowe i pewne rzeczy, pewne rozdziały w swoim życiu trzeba zamknąć. No i mam nadzieję, że Wam się to uda, że te negatywne problemy, negatywne rzeczy rozwiążecie i w nowy rok wejdziecie tak jakby już z ogromną przemianą i będziecie wiedzieli, co robić. Wszystkiego dobrego, buziaczki, do następnego razu. Pa!